Jesteśmy na końcu tworzenia opisów. Jesteśmy na etapie odwiedzania ostatnich rodzin. No ostatnich, mamy jeszcze 10 ich do odwiedzenia i wolontariusze robią wszystko, żeby jak najszybciej tych rodzin odwiedzić, żeby jak najszybciej opisy zostały stworzone i pojawiły się w bazie. A baza otwiera się już za momencik. Zostało 23 godziny do otwarcia bazy rodzin.
Bardzo szybko w takim razie bełchatowianie powinni wejść na stronę.
Tak, zachęcamy do tego, żeby wejść na stronę szlachetnapaczka.pl i tam już od jutra, od godziny 8 można wybierać rodziny.
Te rodziny czego potrzebują?
Przede wszystkim żywności. Bardzo dużo rodzin potrzebuje żywności ze względu na podniesienie standardu życia. Tak naprawdę koszty naszego życia wzrosły i wszystkie rodziny mają, <clears throat> które są przypisane w tym roku do Szlachetnej Paczki, mają dochody poniżej 900 zł na osobę.
Czyli tak, pomoc jest kierunkowa, bezpośrednio można zadziałać, czyli kupić i zrobić prezent jakiejś rodzinie z Bełchatowa. Ile tych rodzin jest do zagospodarowania?
To nie tylko jest Bełchatów, to jest powiat bełchatowski. Mamy rodzinę spoza miasta, mamy rodzinę z gminy Bełchatów, gminy Kluki, gminy Szczerców, więc tutaj zamykamy się w powiecie. W danej chwili, na dzień dzisiejszy, mamy 16 rodzin już włączonych, gotowych do publikacji, a jeszcze kolejne opisy będą tworzone, więc trzeba to na bieżąco sprawdzać stronę Szlachetnej Paczki, te opisy będą się tam kolejne pojawiać.
To powiedzmy sobie jeszcze tak w skrócie, jak wygląda ta pomoc bezpośrednia?
My jako wolontariusze kontaktujemy się z rodziną, później kontaktujemy się z darczyńcą. Nie ma możliwości, żeby darczyńca kontaktował się z rodziną. Jest to ze względu na bezpieczeństwo rodziny, jak i też darczyńcy. My robimy opisy, sprawdzamy, dlaczego rodzina jest w takiej, a nie innej sytuacji. Sprawdzamy, co im jest potrzebne. Kierunkujemy tą pomoc i wprowadzamy wszystko do systemu tak, żeby darczyńca miał już gotowe potrzeby do zakupu danej rodziny. Wybierając rodzinę, musimy spełnić trzy kluczowe potrzeby. Bardzo często jest to żywność, jest to chemia, ale są to też sprzęty gospodarstwa domowego. Są też pampersy, bo mamy osoby starsze, schorowane. Nie mamy w tym roku na pewno leków, bo to jest wyłączenie. Darczyńca, który wejdzie na stronę Szlachetnej Paczki, wybierze rodzinę, spełniając trzy kluczowe potrzeby, przywozi to do nas na magazyn. I my z magazynu całą ekipą wolontariuszy jedziemy do rodziny.
Kiedy jest finał?
Finał jest 14-15 grudnia.
Czyli co, warto wejść na stronę i pomóc jednak okazać tą dobrość w tym okresie świątecznym.
Tak, zachęcamy do mobilizacji przyjaciół, rodzin, szkół, czy też stowarzyszeń, bo taka paczka jest dość kosztowna, my sobie zdajemy z tego sprawę, ale razem w kilka osób jest nam po prostu łatwiej.